Chłopacy, chłopacy, no dobra, i pedałki też. Kedzioszek z piorunkiem robią w Jelczu zajebiaszczą imprezkę. Będą tam na niej superanckie terenówki, różne jak suczki, łaski, patrolki, a nawet dzipki. A, i jeszcze te zapomniałem, jak się nazywają te ze zgnitym jajkiem, takie dyskoteczki różnorakie. Ale Czesio i tak najbardziej lubi superaśne patrowerki. <laughs> I, i, a jakby ktoś chciał się do nas przyjechać, to dwudziestego ósmego majucha, bo wtedy będzie piękne słonko świecić. Będziemy jeździć i palić wielkie ognicho i jeść gręckie pyszności, a potem spać we w namiotach prawdziwnych jak harcerzowie. A Czesio zna sekreta jeszcze, co będziemy robić na pontonie, ale nie powie.